Jesteście przed turniejem i przed wami emocje, natomiast ten turniej to także takie nawiązanie do wydarzeń historycznych, do patriotyzmu, do piłkarzy, często w waszym młodym wieku, którzy kiedyś tutaj tworzyli początki sportu, początki piłki nożnej w Przemyślu, a później także walczyli o ojczyznę, walczyli o Polskę, niektórzy z nich zginęli, bo musicie pamiętać, że początki sportu zawsze były związane z harcerstwem. A harcerstwo to nie tylko dbanie o sprawność fizyczną, nie tylko ćwiczenia sportowe, bieganie czy gimnastyka, ale także patriotyzm, także miłość do ojczyzny i wychowywanie młodych ludzi w tym takim duchu, że mamy być sprawni, silni, bo możemy się kiedyś ojczyźnie przydać. Głównym hasłem w dawnych czasach, jeśli chodzi o harcerstwo, to było i w takich klubach pierwszych sportowych było: w zdrowym ciele zdrowy duch. Po prostu wychodzono z założenia, że zdrowy człowiek będzie wtedy, kiedy będzie miał sprawny, silny organizm i on będzie mógł dać swojemu krajowi wtedy najwięcej. Słuchajcie, w Przemyślu w 1918 roku harcerze, często kilkunastoletni chłopcy, brali udział w zakładaniu klubu sportowego Czuwaj. Czuwaj, który istnieje do dzisiaj, są tutaj dzisiaj z nami zawodnicy Czuwaju. Wtedy nazywał się ten klub HKS, czyli Harcerski Klub Sportowy. I między innymi dwóch panów, pan Wilhelm Słaby i Adam Kordecki, zakładali ten klub. Obaj byli harcerzami, obaj właśnie prowadzili drużyny harcerskie. Przy okazji w tych drużynach harcerskich grano w piłkę, ale nie tylko w piłkę, bo uprawiano różne dyscypliny sportu. I słuchajcie, wpadli właśnie na pomysł, żeby założyć w Przemyślu klub sportowy. I ten klub sportowy pod nazwą Czuwaj zaczął już w 1918 roku funkcjonować. No niestety za chwilę wybuchła wojna. Trzeba było między innymi walczyć o Przemyśl, doszło do takich walk w 1918 roku i ci młodzi chłopcy przestali grać w piłkę, poszli walczyć o to, żeby Przemyśl był w Polsce. Kiedy udało się Przemyśl zdobyć i został on włączony do państwa polskiego, niestety w 1920 roku zaatakowali na nas bolszewicy, czyli Rosjanie. I znów, zamiast grać w piłkę, musieli iść na wojnę. Musieli walczyć o Polskę. I znowu ci harcerze, ci przemyślanie walczyli. Niektórzy z nich zginęli, niektórzy z nich po prostu nie mogli już wrócić nigdy do grania, niektórzy odnieśli rany, zostali kalekami, na przykład stracili nogę. W ten sposób już nigdy nie mogli uprawiać sportu, ale zawsze łączyli ten sport z patriotyzmem, z wielkim umiłowaniem ojczyzny.
Słuchajcie, później, kiedy była druga wojna światowa, znowu oni już jako dorośli mężczyźni, już nie chłopcy w okolicy tam, nie wiem, 16-20 lat, ale już mężczyźni około 40 roku życia znowu wzięli udział w walce z Niemcami, walczyli w kampanii wrześniowej, kiedy Niemcy na Polskę zaatakowali, oni znowu bronili Polskę, bo wielu z nich po działaniu w harcerstwie przeszła do Wojska Polskiego, po prostu została żołnierzami. Czyli oprócz tego, że uprawiali sport, chcieli bronić ojczyzny, czuli to, że jest taka potrzeba, że trzeba ojczyźnie służyć, trzeba ojczyźnie pomóc. Wielu z nich jako ochotnicy zgłaszało się do walki. Byli oni prześladowani, na przykład taki harcerz z Przemyśla Włodzimierz Bilan był poszukiwany przez Niemców. Niemcy chcieli go aresztować, on się ukrył. Niemcy przyszli do niego do domu i aresztowali jego braci, słuchajcie, i wywieźli ich do obozu w Oświęcimie, gdzie jeden z jego braci zginął. Temu Włodzimierzowi udało się uniknąć aresztowania, no ale niestety jego bracia trafili do obozu, w tym jeden tam zginął. Był też taki człowiek, który się nazywał Mieczysław Słaby. On również był i harcerzem, piłkarzem, ale był też żołnierzem. Do tego, słuchajcie, skończył studia lekarskie i został wojskowym lekarzem. I pewnie gdzieś tam w historii w czwartej klasie było wspominane, że Niemcy na Polskę zaatakowali i bardzo dzielnie bronili się żołnierze na Westerplatte. Będziecie o tym się w ósmej klasie uczyć. Słuchajcie, 200 polskich żołnierzy przez tydzień broniło się atakowanych przez kilka tysięcy Niemców. Niemcy atakowali lądem, atakowali samolotami, robiąc potężne bombardowania, strzelali z okrętów, a mimo wszystko Polacy odcięci od jakiejkolwiek pomocy przez 7 dni tam wytrwali, 7 dni się bronili. Wielu było rannych i właśnie ten Mieczysław Słaby, pochodzący z Przemyśla, ten harcerz tutaj z Przemyśla, zawodnik Czuwaju, był tam lekarzem i on uratował życie wielu właśnie tych obrońców Westerplatte, bez jakiejś wielkiego sprzętu, bez jakichś medykamentów, bo byli Polacy całkowicie odcięci, udzielał im pomocy, przeprowadzał operacje i wielu zawdzięcza jemu swoje życie. Słuchajcie, co łączy tych wszystkich czterech, jak wspomniałem, był, przypominam, Wilhelm Słaby, Adam Kordecki, był Mieczysław Słaby, był Włodzimierz Bilan. Słuchajcie, w 1924 roku odbyły się Mistrzostwa Polski w piłkę nożną harcerzy. Harcerzy. I Czuwaj pojechał na te mistrzostwa do Warszawy. W Warszawie one się odbywały. Wyobraźcie sobie, Czuwaj zdobył Mistrzostwo Polski harcerzy w 1924 roku i wszyscy ci czterej, o których mówiłem, grali w tej drużynie. Grali w tej drużynie. Finał był w Warszawie. W finale Czuwaj grał z Varsovią. Taka drużyna była kiedyś w Warszawie, Varsovia, Warszawa. Varsovia strzeliła pierwsza gola, prowadziła 1-0, potem Czuwaj strzelił 4 gole, było 4-1, dopiero w końcówce stracił Czuwaj na 4-2 i Czuwaj został mistrzem Polski. W gazetach pisano, że publiczność w Warszawie owacyjnie przyjęła zawodników Czuwaju, tak była zachwycona grą właśnie tych chłopaków stąd, którzy zdobyli Mistrzostwo Polski. Więc widzicie, że Można tutaj mieszkać u nas, można tutaj grać w piłkę i można też zdobywać mistrzostwo, można też odnosić sukcesy. Jeszcze powiem o takim jednym też człowieku wywodzącym się z Przemyśla, Władysław Segda, słuchajcie, on znowu był też pochodzącym z Przemyśla harcerzem, potem żołnierzem i specjalizował się, słuchajcie, w szermierce. Czyli walczył szablą, floretem, bo są różne odmiany szermierki. Wyobraźcie sobie, trzy razy był na Igrzyskach Olimpijskich i dwa razy zdobył brązowe medale. Więc człowiek stąd, Przemyśla, działacz sportowy, piłkarz i przy okazji uprawiający różne inne dyscypliny, zdobył dwa brązowe medale na Igrzyskach Olimpijskich w 1928, 1932 roku, więc ten sport, patriotyzm, miłość do ojczyzny zawsze były tutaj w Przemyślu ze sobą mocno powiązane. No i myślę, że takim ostatnim, najlepszym przykładem byłby nasz gość, pan Jerzy Podbrożny. Pan Jerzy Podbrożny grał w klubie tutaj w Przemyślu, który się nazywał Polna Przemyśl. Nie ma dzisiaj już tego klubu. Był kiedyś taki klub Polna Przemyśl. Później, ponieważ pan Jurek się wyróżniał, trafił do wyższych lig, grał m.in. w Ekstraklasie w Iglopolu Dębica, grał w Lechu Poznań, grał w Legii Warszawa. I słuchajcie, nie tylko był królem strzelców Ekstraklasy, ale w Ekstraklasie, wyobraźcie sobie, strzelił 122 gole. Jest jednym z... Tak. Jakbyście sobie wpisali w Google tak zwany Klub 100, Klub 100, to są najlepsi strzelcy w historii Ekstraklasy. Pan Jurek jest tam z wynikiem 122 goli. Co więcej, ja jako młody chłopak, jak miałem tyle lat co wy, to pamiętam, Legia Warszawa grała wtedy w Lidze Mistrzów i wylosowała angielski klub Blackburn Rovers. To było w 1995 roku. Anglicy wtedy, może ta nazwa dzisiaj Blackburn wam nic nie mówi, ale oni pokonali Manchester United, pokonali Manchester City, Chelsea, Arsenal, Tottenham, czyli to był naprawdę mocny klub. Do tego mieli jednego z najlepszych napastników na świecie, Alana Shearera, który na przykład w meczu Anglia-Polska strzelił nam 3 gole. Przegraliśmy niestety z Anglią 3-0 i Alan Shearer nam strzelił 3 gole. No i Legia z tym Blackburn Rovers grała. I właśnie w Warszawie po golu pana Jurka Legia wygrała 1-0, a na wyjeździe zremisowała Legia 0-0, gdzie znowu super w bramce spisał się Maciej Szczęsny. Maciej Szczęsny, czyli ojciec Wojtka Szczęsnego, którego pewnie znacie z reprezentacji Polski. Wojtek Szczęsny jest bramkarzem, jego ojciec Maciej Szczęsny również był bramkarzem Legii, był bramkarzem Widzewa, Polonii Warszawa, Wisły Kraków, a także grał w reprezentacji Polski, więc widzicie, że również mamy tutaj na żywo, można powiedzieć, przykład chłopaka stąd, czyli pana Jurka Podrożnego, który tutaj zaczynając w Przemyślu, trenując, zrobił taką karierę, grał później też w klubach zagranicznych, grał w Hiszpanii, grał w MLS, Chicago Fire, zdobył mistrzostwo Stanów Zjednoczonych w drużynie Chicago Fire, więc naprawdę można stąd również duży sukces osiągnąć, można stąd się wybić i oby to było dla Was takim też przykładem, że warto trenować, warto się starać, bo możecie nawet z takiego Przemyśla czy z okolicznych miejscowości wybić się i zrobić wielki, wielki sukces. Słuchajcie.
Przechodzimy do meritum. Ja dziękuję bardzo dla naszego pana Maćka niezawodnego, który zawsze towarzyszy nam na takich imprezach. Jest wybitnym historykiem, ale przede wszystkim miłośnikiem sportu i piłki nożnej. Znamy się od lat i potrafi to robić z taką nutą, która zaraża tą historię wszystkich. Na pewno dużo dowiedzieliście dzisiaj o naszej gwieździe, czyli Jurku Podbrożnym, który był wychowankiem przemyskiego klubu Polna Przemyśl. Pamiętajcie, był taki klub i wychował takiego wybitnego polskiego piłkarza, który również był trzy razy wicekrólem strzelców, dzisiaj się dowiedziałem. Wicekrólem strzelców polskiej ekstraklasy. Dwa razy był królem strzelców, a trzy razy był wicekrólem. Widzicie, jaka to masa bramek strzelonych, ile potu, pracy i można z takich małych klubików jak Przemyśl się wybić. I muszę się też pochwalić, będąc przy mikrofonie, że mamy jednego reprezentanta kraju, Hubert Kędziora, rocznik 2-8, został powołany do kadry Polski. Natomiast w naszym towarzystwie jest, gdzie jest Oskar Sienkiewicz, dostał się i będzie na Mistrzostwach Polski kadry 2009. Na co dzień reprezentuje Orlika Przemyśl. Ja mam tyle, dziękuję.